Każda strona internetowa stworzona jest za pomocą języka do tworzenia stron internetowych. Strony www tworzone są w języku HTML. To, co widzisz w oknie przeglądarki, jest to interpretacja języka HTML za pomocą właśnie przeglądarki. Dzięki temu, że masz internetową przeglądarkę, możesz oglądać strony internetowe w przyjazny sposób. Jednak to, co dociera do przeglądarki, wygląda zupełnie inaczej niż to, co tu widzisz. Każdą stronę internetową możesz podejrzeć niejako od środka, czyli zobaczyć, w jaki sposób jest ona napisana w języku HTML. Możesz to zrobić, klikając w przeglądarce internetowej, na przykład Mozilla Firefox, na widok i źródło strony, lub też prawym przyciskiem myszy i wybierasz pokaż źródło strony. Wyświetli się okienko z kodem HTML tej strony. To jest jeden ze sposobów na to, żeby nauczyć się też języka HTML, podglądać strony internetowe, które widzisz w internecie. Od strony właśnie kodu. Język HTML składa się przede wszystkim ze znaczników i tekstu. To, że tutaj ten kod jest kolorowany, to jest tylko zasługa przeglądarki, że wyświetliła mi to w taki sposób. Generalnie kod nie jest kolorowany w żaden sposób, tylko po prostu pisany. Najważniejsze elementy strony HTML z punktu widzenia kodu to są znaczniki HTML, w tym przypadku jeszcze tu jest rozszerzony znacznik w środku, znacznik head i znacznik body. I to, co znajduje się między tymi znacznikami, czy po tych znacznikach tutaj, od tego zależy, jak strona internetowa będzie wyświetlana. Jeżeli będziesz modyfikować stronę internetową w kodzie, czyli zmieniać właśnie te znaczniki i opisy, to odpowiednio, w zależności od tego, co dany znacznik znaczy, inaczej później wyświetli się strona internetowa w internetowej przeglądarce.